Nie, nie da się. No wymyśl coś śmiesznego, fajnego. Kurde, coś takiego, wiesz. Już mam wrażenie, że wiesz, wiem, co napiszesz, nie? Cipek liże jaja.
<laughs>
<laughs>
Jakbym to zgadł.
Ja na chwilę ZW.
Dobra.
Ale to jakąś kategorię sobie ustalamy?
Myślę, że to już akurat możemy tak już jakby ze swoim gadać i jakby tak, wiesz, po prostu sami sobie pogadać, czy tak, czy nie, bo ja na przykład mam wyjebane, czy tak, czy nie.
No.
Szczerze, to bez kategorii może być nawet. Łatwiej, jeśli jest kategoria, to będzie o wiele łatwiej, a jest nas ogólnie więcej, więc bez kategorii. Będzie tylko.
Ja nie wiem, jak to się gra.
Ja pierdolę. Trzymaj mnie, Boże.
Ja oglądam streama.
No dobra, no okej.
No, Roland.
No co?
Nie wiesz, jak się gra w wisielca?
No jak nigdy nie grałem.
No, po prostu wymyślasz sobie słowo i na ilość tych kurde, liter wpisujesz kreski, no i my musimy zgadywać sobie, kurwa, co to jest. I jak nie, no to rysujemy, kurwa, to, później to, później to, później głowa, później ciało, ręka, ręka, noga i noga.
Dobra, jestem.
I masz wisielca. Jak nie zgadniesz słowa. W sensie, jak nie zgadniesz słowa, jak nie ta... Jak podasz złą tą literkę, nie?
Dobra, to wchodzimy do Discorda kogo?
Do mojego.
Dobra. Czyli w sumie nie
A ja udostępniam swój ekran? Udostępniam.
No, no.
udostępniłaś. Teraz udostępniłaś.
Ale czekajcie.
To weź sobie tylko, wiesz co, żebyś nie wpadła tam, że coś tam naciskasz czy coś, to weź sobie po prostu tylko Painta naciśnij, a nie cały ekran.
Zacząć. Już.
To będziesz miała łatwiej. Ty, ja udostępniam w ogóle ekran, zapomniałem przecież ten, żeby gramy na jeden ekran. Kurwa, w ogóle nie myślę.
<laughs>
Zwierzę.
Dawaj.
Dobra, ale po kolei, nie? Bo to będzie bez sensu, jak każdy będzie zgadywał. No to jak zwierzę, to ja mówię literka D.
O kurde.
Aha, no dobra. Dalej.
No to ja mówię literka A. Wiedziałem.
No dalej, dalej.
2, 3, 4, 5.
Ej, czekaj.
To ja już mogę zgadywać.
No.
No.
No to dawaj, no.
Zebra.
Wiem, co to jest. Teraz ja, tak? Czy kto?
No, no, ty.
Teraz ja.
No.
To jest sarna.
Kurwa! Wkurwia mnie już ta gra.
Czekaj, czekaj, już ci mówię.
I krowa.
Mhm.
Ej, myślałem, że dobrze powiedziałem.
Co? Jaką literkę dajesz?
Literka K jak krowa. Kurde.
Ej, dobra, na końcu A.
Ale zgadujcie te cyfry, literki, nie?
Wiem, wiem co, wiem co, wiem co, wiem co.
Mm.
No.
A jaki jestem debil, ja chciałem powiedzieć, chciałem, tylko powiem koala, a kurwa przecież powiedziałeś K, nie? Dobra, no to i na... <laughs> Dobra, to czekaj. Myślę... <laughs> Kurwa, mucha, nie no.
Dobre to było.
Mucha to nie zwierzę. No dobra, daję literkę już.
Jak to nie? Mucha to jest zwierzę.
A dobrze, bo ona narysowała.
Mucha to jest owad.
Czy nie? A, dobra.
Owad, kurwa.
No jest to do kategorii. No nie wiem, czy to się zlicza do kategorii No nie wiem w sumie.
No nie, nie, no owad, owad, co ty?
Owad.
Y, zwierzę.
Komar, komar.
Nie, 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 czekaj, czekaj, bo ja teraz ja.
Komar to nie zwierzę.
D, K jest skreślone. A było? A było, dobrze. Czyli no to daję R.
Ale brzuszek. Dobra, to ja.
Teraz dziko.
Mhm, to ja daję literkę W jak wielbłąd.
Ja to kreskę zawsze rysowałem, a nie ten, a nie brzuszek, ale to. Co jest? Kurwa, co to jest? Co ona wymyśliła?
Jest! Druga, druga! Jest! Easy.
Ja pierdolę.
Ale róbmy tak, że ten, który już jakby powiedział tą literkę, to będzie mógł zgadywać, bo to w sumie będzie miało sens.
W drugie.
Ten, który zgadł literkę. No to jest prawie jak koło fortuny.
Dobra, to C, daj C. O.
Hmm, kurde.
Hmm.
Nie wiem, no wydaje mi się, że... Co kurwa? Ej, to ja totalnie nie wiem, nie? Oddaję kolejkę. <laughs>
No zgadnij, byle jaką.
O nie.
No dobra, już, <laughs> czekaj.
I daj, i daj, i daj.
No to musicie dać przynajmniej chwilkę. Jak jest DKR skreślone,
Dobra. Wpisz sobie w necie zwierzęta na <laughs> K.
to... <laughs> Nie, nie. AWC jest, no to... Mm, Kurde, no co może być? Mm, E, E, nie, L, nie.
E, kurwa. No nie wiem, no, ale to ja wiem, że jak podam, to źle powiem, więc no nie wiem. E? Aha.
No i chuj, rączka. Dobra, to ja wiem.
Kurde, dopiero rączka jest, spokojnie. Kiedyś my graliśmy tak, że tylko patyki były, nie?
Ja tą literkę. No trzeba to pomyśleć, pomyśleć. Nie jest takie proste.
No właśnie.
No, na A, jakbym wiedział pierwszą, to...
Kur... Ja też, no.
<laughs>
Ej, ona coś wymyśliła, kurwa, jakiegoś, nie wiem, świnka morska, chuj wie, co to jest.
Nie, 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 <laughs> nie świnka morska, nie. Czekaj.
Ej, co to może być, tak serio? Owca? Nie.
Nie, już chciałem mówić, ale nie. Czekaj.
Pamiętaj, patrz na litery, nie? Bo zjebiesz nam kolejkę. A wtedy dojazd. <laughs>
<laughs>
Kurde.
No dawajcie, dawajcie.
Zobaczymy, jak ty będziesz zgadywała.
Podaję literkę I. Jak indyk. Jest, ale gold!
Ej. Okej, dalej.
Ale gold. Ale gold.
O ja pierdolę.
Ej, ja chyba wiem, co to jest, tylko...
Ale jestem goatem.
Ja chyba wiem, co to jest, no.
Jestem goatem.
Ja nie wiem, co to jest.
Wiesz co, to może być
Perwox says jak tam będzie LTBK.
samica zwierzę.
Samica.
Tak, zwierzę samica.
Ale...
Samica.
Nie samiec, tylko samica w sensie, nie? I wydaje mi się, że chyba wiem, co to jest.
Szczur. Nie no, żartuję.
<laughs>
Nie, ale no tak ten, to mi się wydaje.
No, Roland, podajesz ten. Literkę.
E, A, W, C, I, D, K, E, R.
Nie dawaj się jej ten, wiesz, zwieść, tak musisz trochę myśleć.
Nie wiem.
Ja wiem, dobra, ja mogę zgadywać, ja mogę
Ja nie wiem. No ja daję S.
Ja wiem raczej już.
zgadywać. Mogę? Mogę? Mogę?
No dobra, ale ja powiem to słowo.
Nie, no Roland jest teraz kolejka.
No F, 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 F.
A, no tak.
Tylko nie spierdol tego, nie spierdol tego, proszę.
Ja nie spierdolę, nie.
Już wiem. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, teraz ja.
No.
No.
To jest lwica.
I to jest dobra odpowiedź. Też chciałem to powiedzieć. Ale ty jesteś przewidywalna.
<laughs>
Jest, kurwa, jest! Wiedziałem, że chciała nam tak właśnie podpytchliwie dać, nie?
No.
Jest! Jest! Dobrze.
Ale go.
Ale się cieszę, kurwa, bo tak pomyślałem, nie?
Zajebiście.
Że to właśnie może być, kurde, lewica.
No.
Czyli lew.
Dobra, to teraz Ciupek, teraz ty robisz live'a.
Dobra, nie ma sprawy.
No. Dawaj.
No bo ten, lew to inaczej, kurwa, lwica, tylko w sensie, no, samica. Dobra, o kurwa, kamerę <laughs> włączam. Ej, dobra, kamerę włączę, bo mam włączoną, jebać to. Cały ekran. Więc tak.
Ja mam przegłos u ciebie, jak mam twojego live'a, nie wiem czemu.
No.
Już ci mówię, czekaj.
O.
Czemu masz przegłos?
Ej, weź wyłącz tą.
To?
No.
A teraz?
Powiedz coś. Teraz się słychać normalnie.
No halo. <laughs> A, bo ja ten, bo ja prowadzę na tym.
A, z OBS-a.
Ta, z OBS-a to jest, zapomniałem to włączyć, czekaj. Czekaj, ale to jest... Nie, nie słychać mnie, z OBS-a nie słychać. A chuj, ja nie wiem. Albo transmisję po prostu mam włączoną.
A co ty streama prowadzisz?
No ta, normalnie masz tutaj. Tak, transmisja jest włączona, zobacz. <laughs> Ja z tego, ja z tego, słychać mnie z tego.
<laughs>
Dobra, to wyłączam to, znaczy wyciszam to. I teraz chyba nie będzie podwójnie.
Dalej jest.
No nie. A no?
Serio? Ej, to już wiem, co się stało.
No.
To. Wyłącz. Teraz chyba nie będzie podwójnie.
Słychać. Podwójnie.
Serio? Dobra, no to jebać to ja to po prostu wyciszę tak jak wcześniej.
Mhm.
Czekaj. Bo to nie było to, to było zamknij.
Nadal jest przegłos.
Już. Kurwa, gdzie wy jesteście? Tutaj, Discord i... Teraz. Git?
No.
No, no zajebiście.
Dobra. Ej, bo ja ogólnie może przez to, że tutaj gadam, patrzcie.
Może tak być.
To ja wyłączam to.
Ale ciacho.
Dobra, no nieważne, dawaj ten.
Opuść stronę. I co, słychać?
Dawaj, dawaj, ciupek.
A teraz słychać podwójnie?
No.
Tak, dobra, weź to po prostu wycisz i tyle, no.
Już, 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 spokojnie.
Już nie ma tematu.
Problem masz.
Dobra, nie, to chodzi tylko o to, że nie wiem, skąd się to wzięło, ale chuj.
Problem Neymar ma. Dobra, dawaj.
Myślę jaka rzecz.
O, jakie ciacho.
A jak? Czekaj. Wczoraj po tym, ja napisałem do Alczy, że wczoraj idę do klubu, to kurwa, przecież nie chcę iść do klubu następnym razem.
<laughs>
Nie, serio, tak, w sensie naprawdę. Masakra, ja to chyba z mężczyzną wczoraj tańczyłem.
Nie przesadzaj.
Dobra, czekaj.
E, O kurwa, wiem. Ej, dobra, wiem.
Dobra, ciebie też rozgryzę. Na luzie.
Ej, jak się pisze to? <laughs> Czekajcie.
Sprawdź na necie.
Dobrze. Po prostu nic nie będę mówił ogólnie, czy to jest to, czy to, ale powiem wam, co to jest.
Dobra, podaj pierwsza literkę.
I to jest.
Ale to jest nazwisko?
I to jest Nie, to jest podpowiedź. Macie, będziecie, znaczy no serio, naprawdę zgadniecie, tylko akurat tutaj trzeba myśleć trochę.
A.
Hmm.
Dobra, Aisha zaczyna.
Od razu mówię, że to nie są imiona, żeby ktoś nie myślał, że właśnie będzie trudniej czy coś, nie. A.
No zgaduj, Aisha.
No, A już jest, więc.
A.
No to teraz ten, dziku dawaj, lecimy od dołu po prostu.
Nie, to czekaj, czekaj. Mm. Na pewno jest jakaś literka z tego wyrazu.
Mhm.
No to ja daję literkę W. Ale gold.
No.
Dobrze.
Czekaj, tylko wezmę ten. Już.
No ja mówię, że rozgryzę kolejnego.
No zobaczymy.
To zobaczymy.
<laughs> Ja pierdolę.
Ale nie wiem, co to może być.
To teraz.
To może być po prostu, w sensie w jakim sensie człowiek?
E, Ja ci, to ja ci już powiem. Człowiek w tym sensie, że to jest po prostu osoba, ale żadne z tych spraw, że imiona, że ksywki, nie. Nic z tych, z tych, z tych.